Ludu mój, słuchaj słowa Pana, bo dzisiaj rozdziela się wielkie rzeczy. Dzisiaj rozdziela się dary, dzisiaj rozdziela się służby, dzisiaj rozdziela się powołanie. To ja, Pan, jestem wśród was, waszym przewodnikiem. To ja, Pan, jestem wśród was, waszą światłością i mocą. I ja będę was prowadził do końca waszych dni. Dlatego nie bójcie się i oddawajcie mi hołd, oddawajcie mi chwałę, a ja się o was zatroszczę. Ja, Pan, tak powiedziałem i tego w mojej żarliwości i w mojej gorliwości dokonam. Dlatego ufaj mi, ludu mój, z całego swojego serca. Przychodź do mnie i wylewaj swoje serce przed moim obliczem, bo ja jestem Pan, który was będzie prowadził. Będzie was prowadził w zwycięstwie i będziecie oglądać potężne zwycięstwo. Czasami nawet nie będziecie wykonywać żadnego ruchu, żeby zwyciężyć. Będziecie wołać, będziecie czcić, będziecie chwalić, a zwycięstwo przyjdzie ode mnie, mówi Pan. Dlatego bądźcie pełni ufności mojemu świętemu imieniowi. Tak ci mówi Pan.